Kamila Norwida w dziedzinie sztuki plastyczne. Nominacje w tej kategorii uzyskało w tym roku troje artystów. Malarz, grafik i ilustrator, i ilustrator Andrzej Dudziński za zaprojektowanie dla Teatru Współczesnego Tableau Vivant, wersja cyfrowa, odsłona pierwsza. Malarz i poeta Grzegorz Moryciński za wystawę retrospektywną Lustra Ciszy, malarstwo i poezja Grzegorza Morycińskiego w Muzeum Literatury imienia Adama Mickiewicza w Warszawie oraz malarz i fotograf Wojciech Zubala za indywidualną wystawę malarstwa w Galerii Bardzo Biała w Warszawie. Zapraszam na scenę pana Stanisława Wieczorka, przewodniczącego Kapituły Plastycznej, i proszę o ogłoszenie nazwiska laureata oraz uzasadnienie werdyktu. Kapitułę plastyczną tworzą panie Małgorzata Orlewicz i Anna Żakiewicz oraz panowie Janusz Fogler, Zbigniew Gołąbek, Jacek Maślankiewicz i Rafał Strent.
Dobry wieczór. Mieliśmy konkurencję mocną, bo przypomnę tylko, Andrzej Dudziński, kiedyś bardzo znany Dudi, starsze pokolenie pewnie pamięta, później w Stanach Zjednoczonych sukcesy, w Polsce wrócił sukcesy. Dubala to jest średnie pokolenie, współczesny twórca i Grzegorz Moryciński, można powiedzieć, że klasyk malarstwa. Nagrodę Norwida otrzymał Grzegorz Moryciński.
Zapraszam na scenę laureata Nagrody imienia Cypriana Kamila Norwida w dwa tysiące czternastym roku w kategorii sztuki plastyczne, pan Grzegorz Moryciński.
Pozwolę sobie kilka słów dopowiedzieć. Już wiemy, że malarz, poeta, ale przede wszystkim jest to twórca, który nie, nie, jakby nie kokietuje publiczności. Jest to malarz, kolorysta. Kiedyś Jan Cybis powiedział, że dwa kolory zestawić to każdy potrafi. Gorzej z tym trzecim. I Grzegorz jest takim właśnie malarzem. Znam jego twórczość od wielu, wielu lat. Nie, nie, nie szuka nowości, nie bawi się w żadne sensacje. Po prostu pracuje, maluje. To są bardzo wartościowe obrazy. Wystawa była wspaniała. Bardzo się cieszę, że się udało tak wielkiemu artyście przyznać tak znaczącą nagrodę. Gratuluję, Grzegorz.
Prosimy o wręczenie nagrody laureatowi.
Oczywiście. Bardzo, bardzo prosimy.
Dobry wieczór Państwu. Ja tutaj z miłej okazji podziękowań bardzo gorących, bardzo serdecznych dla klanu, dla rodziny Kosowskich, dla Kosowskiego Łukasza, wspaniałego historyka sztuki, autora książek, któremu zawdzięczam po prostu całą historię mojej wystawy w Muzeum Literatury, który on przyrządził i moimi niektórymi wierszami udekorował. Również wiele zawdzięczam jego synowi, Rafałowi, wspaniałemu artyście, też malarzowi, fotografikowi, który pracował z ojcem nad ostatnim tomikiem poezji mojej pod tytułem Znak Zodiaku, który tutaj obaj panowie mają ze sobą. Kto by chciał otrzymać. Dzisiaj jest dzień szczególny, więc rozdaję te tomiki i z całego serca dziękuję Kosowskim i wszystkim tym, którzy wierzyli we mnie, bo nie wszyscy wierzą przecież w malarza, niektórym się on podoba bardzo, niektórym nie, że mogę być w tym wspaniałym zamku i być nagrodzonym. Dziękuję bardzo.
Gratulujemy laureatowi raz jeszcze i serdecznie dziękujemy.